Istnieje cichy błąd, popełniany codziennie przez miliony mężczyzn na całym świecie, który może poważnie szkodzić zdrowiu prostaty, a nikt tego nie zauważa. Nie chodzi o rzadką chorobę ani o problem wymagający drogich terapii. To coś znacznie prostszego i bardziej codziennego. Sposób, w jaki oddajesz mocz. Ten mały, pozornie nieszkodliwy nawyk może stać za częstymi wizytami w toalecie w nocy, ciągłym uczuciem, że pęcherz nigdy nie opróżnia się całkowicie i tym nieprzyjemnym parciem, które wydaje się nigdy nie ustępować. Jeśli masz ponad sześćdziesiąt lat i rozpoznajesz któryś z tych objawów, wiedz, że nie jesteś sam i że zmiana nawyków może całkowicie odmienić jakość twojego życia. Zanim zaczniemy, napisz w komentarzu, skąd nas oglądasz, z jakiego miasta w Polsce lub z jakiego kraju. To wspaniale wiedzieć, jak daleko dociera nasza społeczność. A jeśli chcesz otrzymywać proste i konkretne porady zdrowotne, kliknij subskrybuj już teraz. Tutaj znajdziesz wskazówki, które naprawdę mogą poprawić Twoje zdrowie i samopoczucie. Zacznijmy od zrozumienia, co tak naprawdę dzieje się z prostatą na przestrzeni lat. Ten mały narząd, położony tuż pod pęcherzem moczowym i otaczający cewkę moczową, odgrywa kluczową rolę w męskim ciele. Jego główną funkcją jest produkcja płynu, który chroni i odżywia plemniki, zapewniając im przetrwanie w kwaśnym środowisku żeńskiego układu rozrodczego. Jednak z biegiem czasu, zwłaszcza po czterdziestym piątym roku życia, prostata ma tendencję do powiększania się. To, co kiedyś miało rozmiar orzecha włoskiego, w niektórych przypadkach może osiągnąć wielkość mandarynki. Ten wzrost jest znany jako łagodny rozrost prostaty, naturalny proces, który dotyka większość mężczyzn w miarę starzenia się. Chociaż jest uważany za łagodny, ten rozrost może powodować szereg uciążliwych problemów, które bezpośrednio wpływają na samopoczucie i codzienną rutynę. Kiedy prostata rośnie, uciska cewkę moczową, kanał, przez który przepływa mocz. To sprawia, że strumień moczu staje się słabszy, uczucie parcia na pęcherz wzrasta, a wielu mężczyzn czuje, że pęcherz nigdy nie opróżnia się do końca. W tym kontekście pojawia się jeden z najczęstszych i najbardziej szkodliwych błędów – pośpiech i nadmierny wysiłek podczas oddawania moczu. Kiedy mężczyzna ma trudności z opróżnieniem pęcherza, instynktowną reakcją jest parcie na mocz, napinanie mięśni brzucha lub próba przyspieszenia procesu. Takie postępowanie, powtarzane dzień po dniu, tydzień po tygodniu, generuje nienaturalne ciśnienie w układzie moczowym, osłabia mięśnie pęcherza i dodatkowo podrażnia prostatę. Rezultatem jest błędne koło. Im bardziej się napinasz, tym bardziej sytuacja się pogarsza, a im gorsza staje się sytuacja, tym większą odczuwasz potrzebę parcia. Aby zilustrować, jak ten nawyk może pozostawać niezauważony przez lata, Wyobraźmy sobie historię Andrzeja, sześćdziesięcioczteroletniego pana, który mieszkał w Warszawie. Przez długi czas Andrzej zauważył, że budził się co najmniej trzy razy każdej nocy, aby pójść do toalety. Uważał, że to po prostu część starzenia się, coś nieuniknionego i bez rozwiązania. W ciągu dnia odczuwał stały dyskomfort, ucisk w dolnej części brzucha i uczucie, że zawsze coś jest niedokończone. Zmęczony tą wyczerpującą rutyną w końcu zdecydował się pójść do urologa. To właśnie podczas wizyty lekarz wyjaśnił coś, czego Andrzej nigdy nie brał pod uwagę. Sposób, w jaki oddawał mocz, pogarszał wszystkie jego objawy. Lekarz zapytał, czy spieszy się, korzystając z toalety, czy napina się, aby oddać mocz, lub czy jest spięty podczas tego procesu. Andrzej przyznał, że tak, że zawsze starał się skończyć szybko, zwłaszcza w nocy, kiedy chciał jak najszybciej wrócić do łóżka. Urolog wyjaśnił wtedy, że ten pośpiech powodował, że pęcherz nigdy nie opróżniał się całkowicie, pozostawiając zawsze resztki moczu, co zwiększało ryzyko infekcji i nasilało objawy parcia. Lekarz nauczył Andrzeja dwóch prostych technik, które całkowicie odmieniły jego życie. Pierwsza technika była prosta, ale wymagała cierpliwości. Pozwolić, aby mocz płynął naturalnie, bez pośpiechu i wysiłku. Zamiast napinać mięśnie brzucha lub wywierać siłę, należało całkowicie się zrelaksować, spokojnie oddychać i pozwolić ciału wykonać swoją pracę. Po ustaniu strumienia moczu, zamiast po prostu opuszczać toaletę, zalecano odczekać kilka sekund, a następnie lekko pochylić się do przodu. Ten prosty ruch pomaga delikatnie ucisnąć pęcherz i prostatę, umożliwiając usunięcie wszelkich resztek moczu. Ta technika, znana jako pełne opróżnianie, jest jedną z najskuteczniejszych metod zapobiegania zaleganiu moczu w pęcherzu, znacznie zmniejszając ryzyko infekcji i potrzebę budzenia się kilka razy w nocy. Druga technika, której nauczył lekarz, to tak zwana mikcja podwójna. Po normalnym oddaniu moczu i odczekaniu kilku sekund, Andrzej powinien spróbować oddać mocz ponownie. Często pęcherz nie opróżnia się całkowicie za pierwszym razem, zwłaszcza gdy prostata jest powiększona. Próbując po raz drugi, można usunąć zalegające resztki. Ta praktyka, choć wydaje się wymagać więcej czasu w toalecie, w rzeczywistości oszczędza czas i dyskomfort w ciągu dnia i nocy, ponieważ drastycznie zmniejsza potrzebę częstych wizyt w toalecie. Andrzej ściśle przestrzegał zaleceń i w ciągu kilku tygodni zauważył znaczną poprawę. Nocne wizyty w toalecie zmniejszyły się z trzech do jednej, a czasem udawało mu się nawet przespać całą noc bez przerw. Uczucie ciężkości i dyskomfortu w ciągu dnia również znacznie się zmniejszyło. Inną ważną kwestią, o której wspomniał urolog Andrzeja, była pozycja podczas oddawania moczu. Chociaż wielu mężczyzn jest przyzwyczajonych do oddawania moczu na stojąco, Badania wskazują, że oddawanie moczu na siedząco może ułatwić całkowite opróżnienie pęcherza, zwłaszcza u osób z problemami z prostatą. Kiedy mężczyzna oddaje mocz na siedząco, mięśnie dna miednicy są bardziej rozluźnione, co pozwala moczowi płynąć swobodniej, a pęcherzowi opróżnić się w sposób bardziej kompletny. Nie oznacza to, że wszyscy mężczyźni muszą natychmiast zmieniać swoje nawyki, ale dla tych, którzy już borykają się z trudnościami, może to być prosta i bardzo korzystna zmiana. Nie ma w tym wstydu, wręcz przeciwnie. Jest to znak dbałości o siebie i szacunku dla własnego ciała. Oprócz technik mikcji, kluczową rolę w zdrowiu prostaty odgrywa dieta. Niektóre składniki odżywcze mają zdolność do zmniejszania stanów zapalnych, ochrony komórek, a nawet spowalniania nieprawidłowego wzrostu narządu. Jednym z najlepiej przebadanych i zalecanych jest likopen, naturalny barwnik występujący w czerwonych produktach, zwłaszcza w pomidorach. Likopen jest silnym przeciwutleniaczem, który w wielu badaniach wykazał zdolność do ochrony prostaty przed uszkodzeniami komórkowymi i zmniejszenia ryzyka poważnych chorób. Co ciekawe, likopen jest jeszcze lepiej wchłaniany przez organizm, gdy pomidory są gotowane lub przetwarzane, jak w zupach, sosach i koncentratach. Oznacza to, że tradycyjna zupa pomidorowa lub dobry domowy sos są nie tylko smaczne, ale również niezwykle korzystne dla zdrowia mężczyzn. W polskiej kuchni pomidory są obecne w wielu potrawach, a ich regularne włączanie do diety może zrobić znaczącą różnicę. Kolejnym niezbędnym składnikiem odżywczym dla prostaty jest cynk. Ten minerał odgrywa kluczową rolę w zdrowym funkcjonowaniu narządu, pomagając regulować poziom hormonów i zmniejszać stany zapalne. Badania prowadzone na przestrzeni lat wykazały, że mężczyźni z odpowiednim poziomem cynku w organizmie mają mniejszą częstość występowania problemów związanych z prostatą. Pestki dyni są jednym z najlepszych naturalnych źródeł cynku, a ich regularne spożywanie może być prostą i skuteczną strategią profilaktyczną. Oprócz pestek dyni, inne produkty bogate w cynk to kasza gryczana i fasola, produkty bardzo obecne w tradycyjnej kuchni. Włączenie tych produktów do codziennej rutyny nie wymaga drastycznych zmian, ale może przynieść trwałe korzyści dla zdrowia. Na uwagę zasługują również kwasy tłuszczowe omega trzy, gdy mowa o zdrowiu prostaty. Te niezbędne kwasy tłuszczowe występujące głównie w tłustych rybach, takich jak śledź i makrela, mają właściwości przeciwzapalne, które pomagają chronić prostatę i zmniejszać ryzyko chorób przewlekłych. Śledź na przykład jest bardzo popularną rybą w Polsce i można go przygotować na wiele sposobów, czy to marynowany, wędzony, czy gotowany. Włączanie regularnych porcji ryb bogatych w omega trzy do tygodniowej diety to smaczny i praktyczny sposób dbania o zdrowie. Oprócz korzyści dla prostaty, Omega trzy przyczyniają się również do zdrowia układu krążenia, poprawiają funkcjonowanie mózgu i pomagają zmniejszać stany zapalne w całym ciele. Historia Andrzeja nie jest odosobniona. Tysiące mężczyzn w całym kraju borykają się z podobnymi problemami i wielu z nich uważa, że te objawy są nieuniknione i stanowią część procesu starzenia się. Prawda jest jednak taka, że niewielkie zmiany w zachowaniu i diecie mogą przynieść niezwykłą różnicę. Ważne jest, aby zrozumieć, że prostata, podobnie jak każdy inny organ w ciele, pozytywnie reaguje na odpowiednią opiekę. A ta opieka nie musi być skomplikowana ani wymagać ogromnych poświęceń. Wręcz przeciwnie, często są to proste zmiany, które wymagają jedynie odrobiny uwagi i świadomości. Należy podkreślić, że każdy organizm jest wyjątkowy i inaczej reaguje na pokarmy, techniki i leczenie. To, co doskonale działa na jedną osobę, może nie mieć takiego samego efektu na inną. Dlatego przed wprowadzeniem jakiejkolwiek nowej praktyki, czy to związanej z dietą, stosowaniem suplementów, czy zmianą codziennych nawyków, niezbędna jest konsultacja z lekarzem. Tylko wykwalifikowany pracownik służby zdrowia może ocenić indywidualną sytuację każdej osoby, uwzględnić historię medyczną i zalecić najlepsze strategie. Informacje przedstawione tutaj mają charakter edukacyjny i informacyjny, ale w żaden sposób nie zastępują konsultacji lekarskiej. Zdrowie jest cennym dobrem i zasługuje na to, by traktować je z powagą i odpowiedzialnością. Warto również pamiętać, że problemów z prostatą nie należy ignorować ani lekceważyć. Chociaż wiele objawów jest spowodowanych łagodnymi stanami, takimi jak naturalny rozrost prostaty z wiekiem, mogą one również być oznakami poważniejszych problemów. Według polskich danych zdrowotnych rak prostaty jest jednym z najczęściej diagnozowanych nowotworów wśród mężczyzn w kraju, stanowiąc około dwadzieścia procent wszystkich przypadków nowotworów u mężczyzn. Ryzyko rozwoju tej choroby znacznie wzrasta z wiekiem, a czynniki takie jak historia rodzinna, otyłość i nieodpowiednia dieta również odgrywają ważną rolę. Dlatego oprócz przyjmowania zdrowych nawyków na co dzień, kluczowe jest regularne przeprowadzanie badań profilaktycznych, zwłaszcza po pięćdziesiątym roku życia. Wczesne wykrycie znacznie zwiększa szanse na skuteczne leczenie i może uratować życie. Oprócz Andrzeja jest też przykład Tadeusza, sześćdziesięcioośmioletniego pana mieszkającego w Krakowie. Tadeusz zawsze był osobą aktywną, codziennie spacerował i lubił dbać o swój ogród. Jednak w ostatnich latach zaczął zauważać, że jego wizyty w toalecie stawały się coraz częstsze i bardziej uciążliwe. Odczuwał ciągłe parcie, ale kiedy docierał do toalety, strumień był słaby i powolny.
Zawstydzony, unikał rozmowy o problemie, myśląc, że to coś, przez co po prostu musi przejść. To jego żona, zaniepokojona jego samopoczuciem, zachęciła go do poszukania pomocy medycznej. Podczas wizyty urolog nie tylko wyjaśnił Tadeuszowi odpowiednie techniki oddawania moczu, ale także doradził mu zmiany w diecie. Tadeusz zaczął jeść więcej pestek dyni, włączył tłuste ryby do swojej cotygodniowej diety i zaczął więcej gotować ze świeżych pomidorów. Przyjął również praktykę oddawania moczu na siedząco i podwójnej mikcji. Rezultaty były zaskakujące. W ciągu kilku miesięcy Tadeusz znów zaczął lepiej sypiać. Czuł się bardziej energiczny w ciągu dnia i zauważył, że jakość jego życia znacznie się poprawiła. Teraz dzieli się swoim doświadczeniem z przyjaciółmi i zachęca innych mężczyzn, aby nie wstydzili się szukać porady lekarskiej. Wstyd i tabu wokół męskich problemów zdrowotnych wciąż stanowią znaczące bariery, które powstrzymują wielu mężczyzn przed szukaniem pomocy. Przez dziesięciolecia tematy związane z prostatą, funkcją układu moczowego i zdrowiem intymnym były traktowane jako tematy zakazane, o których nie mówi się otwarcie. Na szczęście ta mentalność się zmienia. Coraz więcej mężczyzn rozumie, że dbanie o własne zdrowie nie jest oznaką słabości, ale odpowiedzialności i miłości do samego siebie. Mówienie o objawach, szukanie informacji i konsultowanie się ze specjalistami to odważne i niezbędne postawy. Zdrowie nie powinno być powodem do wstydu, ale uwagi i troski. Innym ważnym aspektem jest psychologiczny wpływ, jaki mogą wywoływać problemy z prostatą. Budzenie się kilka razy w nocy, aby oddać mocz, nie tylko przerywa sen, ale także wpływa na nastrój, koncentrację i energię w ciągu dnia. Przewlekły niedobór snu może prowadzić do problemów z pamięcią, drażliwości, obniżenia libido, a nawet depresji. Ponadto ciągłe uczucie parcia i dyskomfortu może ograniczać życie towarzyskie, uniemożliwiając osobie udział w czynnościach, które kiedyś sprawiały przyjemność. Wielu mężczyzn unika wychodzenia z domu na dłuższy czas, obawia się długich podróży lub odczuwa lęk w sytuacjach, w których dostęp do toalety może nie być natychmiastowy. Wszystko to głęboko wpływa na jakość życia i samopoczucie emocjonalne. Dlatego odpowiednie leczenie objawów jest nie tylko kwestią fizyczną, ale także emocjonalną i społeczną. Dobra wiadomość jest taka, że w większości przypadków problemy związane z prostatą można skutecznie kontrolować poprzez zmianę nawyków, opiekę medyczną i w razie potrzeby specyficzne leczenie. Ważne jest, aby nie ignorować sygnałów i nie odkładać szukania pomocy. Im wcześniej objawy zostaną zidentyfikowane i leczone, tym lepsze będą wyniki. A często, jak widzieliśmy w przypadkach Andrzeja i Tadeusza, Małe zmiany mogą przynieść niezwykłą różnicę. Oprócz technik mikcji i zmian w diecie, inne nawyki życiowe również przyczyniają się do zdrowia prostaty. Utrzymanie zdrowej wagi, regularna aktywność fizyczna, unikanie nadmiernego spożycia alkoholu i niepalenie to fundamentalne środki. Siedzący tryb życia i otyłość są związane z większym ryzykiem problemów z prostatą, podobnie jak palenie tytoniu. Z drugiej strony, regularne ćwiczenia fizyczne, takie jak spacery, pływanie czy jazda na rowerze, poprawiają krążenie krwi, wzmacniają mięśnie dna miednicy i przyczyniają się do prawidłowego funkcjonowania całego organizmu. Nawodnienie również odgrywa ważną rolę, ale musi być zrównoważone. Picie wystarczającej ilości wody w ciągu dnia jest niezbędne do utrzymania prawidłowego funkcjonowania nerek i układu moczowego. Zaleca się jednak unikanie dużych ilości płynów w godzinach poprzedzających sen, aby zmniejszyć nocne wizyty w toalecie. To prosta strategia, która może znacznie poprawić jakość snu. Kolejną istotną kwestią jest uwaga na leki. Niektóre leki, takie jak leki obkurczające naczynia krwionośne, leki przeciwhistaminowe i niektóre rodzaje antydepresantów, mogą nasilać objawy ze strony układu moczowego u mężczyzn z problemami z prostatą. Dlatego ważne jest, aby poinformować lekarza o wszystkich przyjmowanych lekach, aby w razie potrzeby można było dokonać ewentualnych korekt. Wracając do centralnej kwestii tego materiału, czyli sposobu oddawania moczu, ważne jest, aby zrozumieć, że ludzkie ciało zostało zaprojektowane do funkcjonowania w sposób naturalny i harmonijny. Kiedy wymuszamy naturalne procesy, takie jak mikcja, ingerujemy w tę równowagę i tworzymy problemy, których można by uniknąć. Prosty akt relaksu, cierpliwości i pozwolenia ciału na wykonanie swojej pracy może zapobiec wielu komplikacjom. I dotyczy to nie tylko prostaty, ale wielu innych aspektów zdrowia. Dotarliśmy do końca tej informacyjnej podróży. Celem było pokazanie, że zdrowie prostaty nie jest nierozwiązywalną tajemnicą ani nieuniknionym wyrokiem dyskomfortu i ograniczeń. Wręcz przeciwnie. Jest to coś, czym można zarządzać, co można poprawić, a nawet czemu można zapobiegać dzięki prostym, świadomym i poinformowanym działaniom. Cichy błąd popełniany codziennie przez miliony mężczyzn, pośpiech i wysiłek przy oddawaniu moczu można łatwo skorygować. Techniki pełnego opróżniania i podwójnej mikcji są praktykami dostępnymi dla każdego i mogą znacząco odmienić jakość życia. Podobnie dieta bogata w likopen, cynk i omega trzy w połączeniu ze zdrowymi nawykami oferuje cenną ochronę dla prostaty. Historie Andrzeja i Tadeusza są prawdziwymi przykładami tego, jak wiedza i działanie mogą zmieniać życie. Nie potrzebowali drogich terapii, ani skomplikowanych interwencji.
Potrzebowali jedynie informacji, porady lekarskiej i chęci do zmiany małych nawyków. I to jest zaproszenie dla ciebie. Nie ignoruj sygnałów swojego ciała. Nie wstydź się szukać pomocy. Nie czekaj, aż objawy się pogorszą, aby zacząć działać. Twoje zdrowie jest w twoich rękach, a każda decyzja, którą podejmujesz dzisiaj, może zrobić wielką różnicę w twoim jutrze. Pamiętaj zawsze, to, co działa na jedną osobę, może nie działać na inną. Każdy organizm jest wyjątkowy i reaguje inaczej. Dlatego zawsze konsultuj się z lekarzem przed przyjęciem jakiejkolwiek praktyki, pokarmu czy leczenia. Przedstawione tu informacje mają charakter edukacyjny i nie zastępują konsultacji z pracownikami służby zdrowia. Dbaj o siebie z odpowiedzialnością, uwagą i troską. Długowieczność w dobrej jakości życia nie jest przywilejem nielicznych, ale osiągnięciem dostępnym dla wszystkich, którzy wybierają świadomą i poinformowaną troskę o siebie. I niech ta wiadomość będzie początkiem nowego etapu w Twojej podróży ku zdrowiu, dobremu samopoczuciu i pełni życia. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw polubienie, podziel się z przyjaciółmi i rodziną i zasubskrybuj kanał, aby otrzymywać więcej treści o zdrowiu i długowieczności. I zanim wyjdziesz, napisz w komentarzu, co w tym filmie było dla Ciebie najbardziej przydatne lub inspirujące. Chętnie przeczytam.